Wiesz, że to jest bez sensu, że musieliśmy pójść do domu, przebrać się w nowe ciuchy i dopiero teraz możemy pójść do restauracji, mimo że jesteśmy bardzo, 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 bardzo głodni. Może i bez sensu, może i bez sensu, a przynajmniej dobrze wyglądamy. No, to akurat się mogę zgodzić. No dobrze, to chodźcie, chodźmy do tej restauracji. No dobrze, mamuś, idziemy, idziemy. Mhm. Co? Męczące jest tutaj. W ogóle planuję przerobić sobie swój pokój. W jakim sensie przerobić? No przemalować. Ty na głowę upadłaś, czy co? No nie, jakby dlaczego? Bo dopiero miałaś malowany dom, malowany pokój. Wszystko remontowane i w ogóle. No dopiero. To było już dawno temu. Poza tym muszę mieć bardziej jesienny styl. I muszę sobie pokupować jakieś ozdoby do pokoju. Tak, miałam rację. Ty na głowę upadłaś. No dobrze, chodźmy już. I już nawet nie wspominaj na ten temat, bo zaraz nerwicy dostanę. No dobra, no dobra. Musisz to po prostu popchnąć, kochanie. A, myślałam, że się pcha. No dobrze. A to się pozmieniało? O. Dzieci, chcecie gorącą czekoladę albo jakiś coś? Tak, tak. Mamy tak, matchę, gorącą czekoladę oraz kawę latte. To tak, dwie kawy latte, trzy. Dobrze, niech będą trzy kawy latte i dwie czekolady i jedną matchę. Dobrze. Czekolady dla młodych? Mhm. Latte. Latte niestety mamy dwie. I tutaj matcha. No dobrze, to dla mnie niech będzie czekolada. Dobrze, to ja płacę te. Do widzenia. Do widzenia, miłego dnia. Widziałaś? Tam są jakieś miotły. No tak, żeby posprzątać te liście, jakby komuś przeszkadzało. Teraz tutaj jest szaro i ponuro. Niech już będzie się... Niech już będzie październik. No ale po co? Bo wtedy zaczną tutaj być ozdoby halloweenowe i będzie jakoś to lepiej wyglądać. No w sumie racja. Możemy usiąść i to wypić, bo jesteśmy zmęczeni. Przecież dopiero wyszliśmy. Za niedługo dotrzemy do restauracji.
Nie. Ale dobra. Pyszna. A ja zapomniałem, że nie lubię matchy. Ach, Boże. Serio? Serio, Wojtek? Zapomniałeś, że matchy nie lubisz? I sobie kupiłeś matchę? No jakoś tak wyszło. Och. Chodźcie już. Widzisz, kochanie, już są ozdoby halloweenowe. Znaczy siedmiu boleści jakieś. O, widzicie, po drugiej stronie jest już restauracja, no to chodźmy. No idziemy przecież, kochanie, co tak się śpieszysz? Bo chcę już wejść do ciepłego miejsca, bo tutaj chłodno, a ja mam spódniczkę. Jakby na górze mi dobrze, mam cieplutki sweterek. Ale na dole ten. W ogóle wiesz, że my mamy matching? No wiem, specjalnie to wybierałam, żebyśmy miały. Epa, ty masz spódniczkę tego samego koloru co ja bluzkę, a ja mam spódniczkę tego samego koloru co ty sweterek. A no w sumie. No dobrze. To idziemy? No tak. O, jak tutaj cieplutko. Gorąco, aż bym powiedział. Och, nareszcie ciepełek. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzieci, idźcie zająć miejsce. A my ten... Albo nie, w sumie chodźmy wszyscy już zająć miejsce. Tu jest jakieś wolne. Czekaj, zobaczę, czy jeszcze gdzieś są wolne. Jest jedno, ale tam się nie zmieścimy, więc tutaj będzie idealnie. Super. To ja tutaj chcę. Fajnie, ja wolę sobie tak usiąść normalnie. Ja idę do fotela. No ja tu sobie usiądę. Mamusiu, mogę koło ciebie? No pewnie. To ja tutaj. Ej, ale dla mnie miejsca nie ma. Możesz iść. Tam jest taka strefa dla dzieci, możesz sobie tam usiąść. A no w sumie nawet do niego pasuje. Ej. Jakiś problem? No, zabrakło dla mnie miejsca. A, no to mogę przesunąć tutaj tą pufę. No to bym poprosił. No dobrze, dziękujemy. Nie ma za co. Serio? Serio, Wojtek? Starszego pana poprosiłeś o przesunięcie sobie pufy, bo sam nie umiałeś? No ale mamo, no sam zaproponował. To mogłeś powiedzieć, że dziękuję za pomoc, czy coś ten deseń. Właśnie, twoja mama ma rację. Och. No dobrze. Ja tutaj mam menu. Komu dać? Mi. Dobrze. To dziękuję. W razie czego to proszę wołać. Możemy pójść do strefy dla dzieci. Właśnie. No dobrze, idźcie, idźcie. Jej, tu kibelek, tutaj jakaś pani z dzieckiem. O mega, ale tu fajnie. Ja biorę misia, albo nie, chcę na lisku, ale fajne. Nie, ja chcę na misia, to ja chcę na wiewiórkę. Ale tu jest fajnie. A to jest wiewiórka, czy co? No wiewiórka. Aha. No dobra, bo ja się pogubiła. To ja może obok ciebie usiądę? Nie.
Kochanie, skoro nie wiesz, co zrobić, to możesz wyrzucić te kubki. Serio, tylko do tego mnie potrzebujecie. No ale ktoś się przyda, kto się tym zajmie. Boże święty. Proszę bardzo, gdzie to jest? A w sumie się nikt nie skapnie. Nikogo nie ma? Nie ma. Nikt się nie skapnie, jak zrobimy tak. Psium, zium. I spuczamy. Boże. No dobrze. Ha. <laughs> Już? O, no to dobrze. Dzieci, chodźcie już, będziemy zamawiać. Gdzieś? No inne, inne. Oj, poślizgłam się, co tutaj tak mokro? Mamo, prawie się poślizgłam, bo tam ktoś wody chyba nie zakręcił w kranie i jest mokro. Jak nie zakręcił? Co jest? Pokaż mi to. To niebezpieczne, jeśli ktoś wody mi nie zakręcił. A! Boże święty, to jest całe zalane. Trzeba dzwonić po hydraulików chyba. Proszę pana, proszę pana, tam cała toaleta jest zalana. Co? Jak to cała toaleta zalana? O Boże święty, co tutaj się dzieje? Trzeba zamknąć tu drzwi. Już zaczęło wylatywać. Ja pójdę po mopa. Dobrze, ja zadzwonię po hydraulików. O Boże, o Boże. Co tam się stało? Wojtek, wiesz coś na ten temat? Nie, to znaczy jak wyrzucałem ten kubki, to nic nie widziałem. A gdzie ty je tak właściwie wyrzuciłeś? No na dwór poszłem. Do parku aż? I tak szybko wróciłeś? No, tak. Niech nawet tylko znajdę tego, co za to odpowiada. O Boże. Trzeba to teraz szybko umyć. Te podłogi, bo to jest niebezpieczne. Ludzie się mogą poślizgnąć i tyle z tego będzie. Niestety będę musiał zamknąć restaurację. 3 dni po otwarciu. Uuu. Z tego, co wynika, będzie trzeba niestety zamknąć tę restaurację, ponieważ została zalana toaleta i nie wiadomo, czy się nie stanie coś gorszego, więc niestety muszę Państwa poprosić o wyjście. Straszne, do widzenia. No i super. To co, zamawiamy pizzę? Tak, pizza, tak. No. A ty co, Wojtek, nie cieszysz się? No cieszę się, cieszę. To do widzenia. Do widzenia, do widzenia. No to co, pizza. Mhm. Ach, bez sensu. A już zdążyłam zamówić moje danie. No chodź, kochanie, no niestety się nie najemy. Bez sensu.
No dobrze, dzieci, chodźcie, chodźcie. A właśnie, w przyszłym tygodniu, w przyszłym? Kiedy jest Halloween? Nie wiem. Innymi słowy, 3 dni, czy tam w dzień Halloween, nie wiem, jeszcze się, to jest data ustalona, ale plus minus w dzień Halloween ma być festiwal w parku. W tym parku? Nie, w tym u dziadków. O, super, uwielbiam tam być. Mhm. Więc pojedziemy, dobrze dzieci? Tak, i przy okazji dziadków odwiedzimy. Mhm.